Dzień dobry, a może dobry wieczór. Witam wszystkich serdecznie, Sennaz z tej strony. Moi drodzy, Warcraft trzeci, kampania kontynuujemy. Skończyliśmy na Nocnych Elfach. A co najlepsze, po uh, z dwa lata minęło od premiery Reforge'a, doczytałem właśnie, że ma wyjść jakiś update'ik uzupełniający i poprawiający tam rozgrywki w multiplayerze i tak dalej, także coś tam, coś tam zaczęło się dziać. Może niekoniecznie z każdej strony, ale może to przejęcie Microsoftu, jak już w końcu tam dojdzie, może i wyjdzie Blizzardowi na dobrze, na dobre, nie? Choć Diablo Immortal niekoniecznie dowodzi temu, że nie uderzają w budżet i w portfele, to zobaczymy, jakie, jak będzie wyglądało portfolio ich w najbliższym czasie. No cóż, w końcu jeszcze Diablo cztery w przyszłym roku, tak? No ale cóż, ja nie przedłużam. Kontynuujemy rozdział trzeci. Zapraszam. Następnego dnia na skraju świętego Gaju Luny. Czemu nie księżyca? Góra Hyjal. Boże, ile ja tu czasu w WoWie spędziłem.
Skoro Cenarius nie żyje, to na nas spada zadanie wybudzenia druidów. Musimy odzyskać jego róg ukryty na Księżycowej Wyspie. Tylko on może wyrwać druidów ze snu.
Ale kapłanko, orkowie założyli na wyspie swój posterunek. Nie zdołamy odzyskać rogu Cenariusa bez walki.
Będziemy walczyć.
Kapłanko Tyrande, dzięki niech będą Elunie, że cię odnalazłyśmy. Nieumarli zbliżają się do pobliskich kurhanów. Jamy wewnątrz zdają się być puste, ale...
Śpi w nich co najmniej jeden druid, siostro. Najpotężniejszy i najmądrzejszy z nich. Malfurion Burzogniewny. Musi się dowiedzieć o powrocie Legionu.
W takim razie lepiej się pośpieszmy. Jeśli nieumarli zajmą kurhan, nim Malfurion się przebudzi.
Nie zwlekajmy więc, siostry. Nasza nadzieja leży w przebudzeniu Malfuriona.
Okej. To czas Malfurka przebudzić, naszego drugiego bohatera. Aha.
W imię Eluny.
A, to jest zakorzenione, okej.
Niech się stanie wola bogini.
O, nawet nie wyglądał. Tu mamy? Nie.
Natychmiast.
Łowczyni, aż trzy punkciki zajmuje.
Niech tak będzie. Niech tak będzie.
Tutaj rozejrzymy, co tutaj dobrego słychać.
W imię Eluny.
Aha, piękny wodospad.
Natychmiast.
O!
Bogini wzywa.
Druidki mamy.
Niech się stanie wola.
Czy tu coś jest?
W imię Eluny.
Fontannę robimy. Panterki mamy pierwsze.
Natychmiast.
Kurde, nic więcej nie widać z tej strony.
Niech się stanie wola bogini. Niech tak będzie. Niech tak będzie.
Oświeć mą drogę, bogini.
Natychmiast.
Teraz tak, z rozbudowanych budynków. O, mamy upgrade'y. To. To. No, halo, poproszę jeszcze trochę drewna. Kolejny upgrade puszczony.
Niech się stanie wola bogini.
O.
W imię Eluny.
O. To żeśmy trochę kali.
Natychmiast. Niech tak będzie.
Twój budynek jest gotowy.
W imię Eluny. Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny. Niech tak będzie.
O.
Natychmiast.
A, trucizna.
Zostaliśmy zaatakowani?
Badania zakończone.
Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny.
No chodźcie, chodźcie. E, teraz tak, mój drogi. Tu poproszę jeszcze.
Niech tak będzie.
Zaraz zaczniemy z upgrade'em głównego budynku. Ołtarz mamy. Jedyny nasz jedno budynek produkcyjny jednostki. <laughs> Dobra. Kształca się w mega uber drzewo. Siła natury. A niech lecą wszystkie upgrade'y. Kurde, drzewa wydałem.
Niech się stanie wola bogini.
Zobaczmy, co tutaj mamy dobrego.
Natychmiast.
trzysta czterdzieści, sto osiemdziesiąt pięć. To chwilkę poczekamy. O, murlocki.
Niech tak będzie. Niech się stanie wola bogini.
Badania zakończone. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Dam radę? Dam radę.
Uderzajcie szybko! Spętajcie je, zanim się przegrupują!
Co tu się stało?
Natychmiast. Za Kalimdorem. W imię Eluny.
Co tu się stało? Ja już w ogóle nie skumałem. Uhuhu. <laughs> Dobra.
Czuwam.
Lepszamy jednostki.
Badania zakończone.
Czekam.
Przysięgłam dopełnić zemsty.
Niech się stanie wola bogini.
Jakieś kłopoty?
Co cię trapi?
Natura wzywa.
Zajmuję pozycję.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Natychmiast.
Nie wiem, co tu się wydarzyło z tymi jednostkami.
W imię Eluny. Niech tak będzie.
Poczekamy na razie. Drzewa Malfuriona. Stówka leci na zwiat.
Bogini wzywa.
Piękne siły zbieramy. Drzewo wieków.
Ulepszenie gotowe.
Upgrade'ik zakończony. Upgrade tu.
Badania zakończone.
Też się kończy. Tak naprawdę nie spojrzałem jeszcze.
Twój budynek jest gotowy.
Rzucimy jeszcze trochę tutaj. Jakąś obronę trzeba porobić. Jednak lewia. Komoreczki. Pięknie.
Natychmiast.
Pięknie hunterki to blokują. Redukują obrażenia.
Badania zakończone.
Zaryzykujemy.
Twój budynek jest gotowy.
W imię Eluny. Niech się stanie wola bogini.
Dobra. Mam jeszcze jednego ognika.
Niech tak będzie.
Twój budynek jest gotowy.
Dobra, pięknie.
Twój budynek jest gotowy.
Tam sobie możemy troszeczkę więcej fontannek sobie porobić. Też dorzucimy jeszcze jedną. O, będziemy mieli taką piękną strefę do heala. I my zaraz będziemy mogli przejść na drugi poziom. Teraz tak, ołtarz. Wszystko mamy, wszystkie budynki mamy. Doszedł nam kolejny budynek produkcyjny. Możemy wszystko wysyłać.
Badania zakończone.
Triady. Triady aż punkt. Jesus. Jakie pytanie jednostki macie? O, będzie większa.
Twój budynek jest gotowy.
Zasadzimy.
Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Aha, tu będziemy mogli się leczyć przy nich.
Natychmiast.
Twój budynek jest gotowy.
Wiemy.
Oświeć mą drogę, bogini.
Imię Eluny. Niech się stanie wola bogini.
Ja nie wiem, czy to ulega zniszczeniu, czy nie. Chyba tak. O. Poślemy z dwa łbiki. Może nawet z trzy.
Tylko szybko.
Mieć limit.
W imię Eluny.
Skrzyneczki, ciach.
Niech tak będzie.
Poślemy cały oddział. Tu mamy wszystkie upgrade'y porobione, ulepszenia też. Tylko że fontannę nie można przenosić.
Natychmiast.
No dobra.
Niech się stanie wola bogini.
Tylko szybko.
Natychmiast. Niech tak będzie.
Pułapkę stawię?
Niech się stanie wola bogini.
Twój budynek jest gotowy.
Hmm.
Zajmuję pozycję. Przysięgłam dopełnić zemsty.
Pięknie tutaj idzie. Chwilkę się podleczymy.
Imię Eluny.
A myślę, że jeszcze z jednego drzewca wojny też by można było zrobić. Dobra.
Ulepszenie gotowe.
Dobra, nabijamy. Mm. Mm. Mm.
Niech tak będzie.
Pułapka.
Natychmiast.
Bum.
Imię Eluny.
Kiedy tutaj pojawił się ten siepacz?
Oświeć mą drogę, bogini.
Ale zostawiałem pułapki na jednostki.
Niech się stanie.
Tu mnie powiedział, szczerze powiedziawszy, trochę zszokowali.
Tak pięknych okolicznościach przyrody.
Mm.
Jakieś kłopoty?
Piękny.
Asheretoraman. Endoliretat.
Twój budynek jest gotowy.
Oświeć mą drogę, bogini.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Słucham głosu Eluny.
Co cię trapi?
Asher Toraman. Słucham głosu Eluny.
O kurde.
Czuwam.
Bogini wzywa. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Dwójeczka.
Zostaliśmy zaatakowani?
Bogini wzywa.
Ciach, ciach, na plasterki.
Przysięgłam dopełnić
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Eee, ty masz... Up.
Zajmuję pozycję. Niech się stanie wola bogini.
Asher Toraman.
Hm.
Asher Toraman.
Natura wzywa.
Kolega zrobił chyba... O, mamy dwa.
Słucham głosu Eluny.
Cześć! Oczywiście.
Niech się stanie wola bogini.
Dobra. Dojście numer cztery. Pod ich obóz.
Niech tak będzie.
Czas się zająć budynkami produkcyjnymi.
Natychmiast.
Jestem gotowa.
Jakieś kłopoty?
Co cię trapi? Oświeć mą drogę, bogini.
Nie ulęknę się.
Natura wzywa.
Mhm. Driada się średnio nadaje do tankowania.
W pięknych okolicznościach przyrody.
O.
Bogini wzywa.
Pięknie.
Jestem gotowa.
Dawaj, moja droga aurę.
Asher Toraman. Słucham głosu Eluny. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Zostaliśmy zaatakowani?
No, hunterka padła?
Oświeć mą drogę, bogini.
Tak.
Bogini wzywa.
Cześć!
Słucham głosu Eluny.
Jakieś kłopoty?
Te elfki są silniejsze niż przypuszczaliśmy.
No, trochę.
Celuj w sam środeczek.
Jestem gotowa.
Tam srodecek.
Asher Toraman.
Natura wzywa.
Słucham głosu Eluny.
Cześć!
Bogini wzywa. Słucham głosu Eluny.
Jakieś kłopoty?
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Nasze oddziały. Uzupełnimy jedynkę.
Niech tak będzie.
Oświeć mą drogę, bogini.
Natura wzywa.
Rzucimy trochę do dwójki.
Czuwam.
I jesteśmy na pięknych,
Bogini wzywa.
Kroczę pośród cieni.
wysokich sztach. Później na drzewko.
Asher Toraman.
Tylko szybko.
Pięknie oddział drugi zaznaczyłem. Cudownie.
Zostaliśmy zaatakowani?
Jestem gotowa.
Typowo w moim stylu.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Jakieś kłopoty?
Bogini wzywa.
Cześć!
Dwójka, dwójka, dwójka.
Zostaliśmy zaatakowani?
Niech się stanie wola bogini.
Natura wzywa. Zostaliśmy zaatakowani?
Pięknie.
Cześć!
Trójka pełna.
Słucham głosu Eluny.
Dobra, podleczmy się trochę.
Jakieś kłopoty?
O kurde, drzewa Malfuriona, musimy lecieć. Okej.
Bogini wzywa.
Natura wzywa.
Musimy nawet wręcz trochę przyspieszyć.
Oświeć mą drogę
Stwórz więcej
Natura
księżycowych
Czy ktoś
wzywa.
studni.
zagraża dzikiej puszczy?
Przysięgłam dopełnić Twój zemsty.
Chwileczkę.
Budynek jest gotowy.
Dobra, podleczmy się trochę i lecimy na te drzewa. Tutaj od nieumarłych. A to po prostu chyba wejście na sklep tylko było, nie?
Asher Toraman.
Sekundkę, niech się podleczą. I się bawiliśmy tutaj z nimi. Złoto jest. Złoto jest. Nie możemy.
Oświeć mą drogę, bogini.
Możemy drzewca postawić.
Słucham głosu Eluny.
Jakieś kłopoty?
Co cię trapi? Oświeć mą drogę, bogini.
Trójka.
Czuwam.
Trójka.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Zostaliśmy zaatakowani?
Trzy oddziały przesuwamy na północ.
Oczekiwanie skończone.
Limit jest wyczerpany. Złoto jest, drzewo jest, więc nie umierać. Glewie z upgrade'ami.
Tylko szybko.
Kapłanko, nieumarli zbliżają się do kurhanu. Szando Burzogniewny będzie bezbronny.
No przecież, kurde, biegnę, moja droga.
Bogini
Oświeć mą drogę,
Natura
wzywa.
bogini.
wzywa.
Nie
Czy ktoś
Szando.
ulęknę się.
Zostaliśmy zaatakowani?
zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman.
Jakieś kłopoty?
Niech się stanie wola bogini.
Słucham głosu Eluny.
Kto zagraża kniei?
Bogini wzywa.
Zostaliśmy zaatakowani?
Naturalnie.
Natura wzywa.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman. Anudora! Słucham głosu Eluny.
Cześć!
Kroczę pośród cieni.
I lecimy tędy. Źródło many.
Bogini wzywa.
Jakieś kłopoty?
Super.
Oczekiwanie skończone.
Asher Toraman. Słucham głosu Eluny.
Jakieś kłopoty?
Kroczę pośród cieni.
Mhm.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Natura wzywa.
Tylko szybko.
Aha.
Nasi wojownicy zaatakowali
Poczuj
Bogini wzywa.
wroga.
Zostaliśmy zaatakowani?
gniew natury.
Naturalnie.
Ale. Siepnął.
Asher Toraman.
Cześć!
Módl się, by nastał świt.
Słucham głosu Eluny.
Cześć!
Chodź, maleńka.
Twój ruch.
O nie, przestał spać, dobra.
Czy ktoś zagraża dzikiej
Łatwizna.
Zostaliśmy zaatakowani?
puszczy?
Oczekiwanie skończone.
Jest róg.
Bogini wzywa.
Natura wzywa.
Nie pozwolę na niszczenie lasów.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Zabijamy wszystkich pierwotnych strażników.
Oświeć mą drogę.
No, ona razem tym dodatkowym skillem z gorejącymi strzałami ma niezłe obrażenia, naprawdę. Jesteśmy, dzień dobry. I no. O kurde, a. O to tu dochodzili. Hm. Ciekawe, czy mogłem undeadów też pokonać w tej misji.
W końcu.
Nie spojrzałem, wybaczcie.
Róg Cenariusa. Możemy wreszcie przebudzić Malfuriona.
Au. Mam nadzieję, że na co najmniej dwudziestym trzecim poziomie.
Oto jestem, zgodnie z obietnicą. Wyczuwam woń rozkładu i zepsucia wiszącą nad naszą krainą. Nie zamierzam tego tolerować.
I bardzo dobrze.
Przybądźcie, prastarzy obrońcy. Zetrzyjcie w pył nieprzyjaciela, tak jak to zrobiliście wieki temu.
Tak, te drzewa zmieniły wszystko. Ale bardzo upierdliwa jednostka przywoływana. Misja zakończona zwycięstwem. Zabiliśmy czterech bohaterów, zapewne licząc tych prastarych obrońców, sześćdziesiąt cztery jednostki wroga, piętnaście budynków zburzonych. Zajęła nam misja jedyne dziewiętnaście minut, plus moje gadanie. A ja dziękuję wam wszystkim za uwagę. Pozostawcie po sobie jakiś znaczek i zapraszam was wszystkich na kolejne odcinki z kampanii Nocnych Elfów. Trzymajcie się, pozdrawiam was, sennaz. Bye bye.